Dobra, mamy cztery nowe kody. 260149. Let's go! Dodano Brainrota do maszyny. Poka, co tam mamy. Secreta, Pakrach Mamat. Dobra, let's go. Co mu wrzucimy? Gołąbki. Jeden gołąbek, drugi gołąbek. Mamy trzy gołąbki, mamy szansę taką. I co mu jeszcze wrzucimy? Może coś takiego. I damy mu jeszcze Los Couples. Gdzie to było Los Couples? Los Couples. O, to. Dobra, większe szanse mamy. Carbo Spaghetti nam poleciało. 8, 2, 5, 0, 1, 4. Dobra, maszyna jest ready. Okej, ale zanim sprawdzimy, co mamy w maszynie, polecimy sobie z kodzikiem na Fersini Lakini 157140. I ostatni kodzik 670235. To jest jak coś na Brainrot God Lucky Rata. Teraz zobaczmy, co mi poleciało z maszyny. Oby coś fajnego. No błagam, nie hotspot, nie hotspot, nie hotspot. Hotspot.
Pod hotspot.
Na dzisiaj tyle kodzików. Używajcie, póki działają, subskrybujcie, followujcie, a tutaj macie kody. Nawet spoko.